Klub pięćdziesiąt cztery, gorączka sobotniej nocy, czy no wie pan, no wie pan, taki, taki stary klub. Hmm. Co to wszystko może łączyć? Zapraszam Was na kolejny film z serii D J Gadget, w którym pokazuję rzeczy potrzebne, mniej potrzebne albo w ogóle niepotrzebne w pracy i w życiu D J-a. Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku D J Gadget. Ja jestem Napoleon, a dziś przedstawię Wam no taki, taki łuk. A tak na serio, dzisiejszy odcinek kieruję do tych D J-ów, którzy oprócz tego, że grają na, na imprezach, również obstawiają technikę, czyli zapewniają obsługę techniczną. Zdarzało Wam się na pewno, a jeżeli nie, to jeszcze Wam się zdarzy, że przybiega albo przed imprezą, albo w czasie imprezy pani, bardziej przed, albo pan organizator. Wie pan co, wie pani co? Trzeba tutaj postawić kulę, powiesić kulę, no wie pan, taką kulę, taką jak było na gorączce sobotniej nocy. No i fajnie, wszystko wiecie, no nie ma problemu, kulę można kupić, czy pożyczyć, czy też, nie wiem, gdzieś tam ją wykopać. Ale co jak sufit jest na dwunastu metrach, a nie ma zwyżki, albo nie ma człowieka z uprawnieniami do zwyżki, albo po prostu nie ma sufitu, albo nie ma budżetu, żeby wybudować konstrukcję, żeby tą kulę zawiesić, a kula musi być. I co teraz zrobić? I właśnie tutaj znalazłem taki gadżet, bo tak to można nazwać, gadżet statyw. Oczywiście nie mam pudełka, już można powiedzieć tradycyjnie, ale w pudełku przychodzi właśnie tego typu uchwyt w kształcie łuku z silnikiem przytwierdzonym do tego i zawieszką na kulę. Występują tak naprawdę te statywy w dwóch rodzajach, do kuli max trzydzieści centymetrów i do kuli max pięćdziesiąt centymetrów. Oczywiście jak gdyby w całym komplecie jest już kabel dwumetrowy i taki uchwyt, który jakby za pomocą którego przytwierdzamy ten statyw do, nie wiem, stoiska D J-skiego, ewentualnie do jakiegoś statywu, na którym po prostu postawimy tą kulę. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. No i tak, jeszcze dwie istotne sprawy, mianowicie pierwsza to jest taka, że D J nie tylko pracą żyje, więc czasami trzeba się wychillować i ta kula jest naprawdę bardzo fajną opcją. Druga sprawa to jest taka, że po prostu warto do takiej kuli dołożyć światełko, w zależności od kąta, z którego o, świecimy. Tu będzie nam odbijać to światło. A żebyśmy mieli równe pokrycie sali, no to tak najlepiej z cztery takie reflektorki. Ja Wam już dziękuję. To był kolejny odcinek serii D J Gadget. Ja jestem Napoleon, a widzimy się w kolejny piątek o godzinie dwunastej. Cześć!